Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, z tej strony Johny, a dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bedwars. Luźne Bedwarsiki, Bedwars hashtag sześć, włącz, włączymy sobie jakiegoś fajnego T X T. Aha, no mam teraz takie lagi, że teksturpaków sobie nie mogę powłączać, nie wiem dlaczego. Mam jakieś takie dziwne lagi, widzicie? Nie wiem, z czym to jest już spowodowane. Jakieś takie lagi mam. No dobra, to zagramy sobie na, na Fomim. Mam dziwne lagi jakieś, nie wiem dlaczego. No tu nie mogę włączyć, a to nie. Dziwne są te lagi. Gramy na Feather Client, bardzo piękne niebo, jak sami mogliście zauważyć. Dla gołego oka jeszcze ono lepiej wygląda. No chodź ty, ty bambiku. Kujon, kujon z matmy, łatwo z nim. Dobra, gramy, gramy. Nara, kolego. O, kto taki mocny? Kto taki bydlak? Ja cię kręca. Gramy dalej, gramy dalej, moi kochani. Zostawcie łapę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jak tam wam się teraz pokazuje na ekranie. A ty co ty? No jak? Czemu? Nie, to jest lag. Jak go nie od... Nie. Dobra. Ale to jest jakiś lag. Widzi, go miało odrzucić, a on jakby stał w miejscu. Chłop miał jakiś no reach reaction albo jakiegoś moda. No co jest? Chłop miał, chłop miał na stówę cheaty. To jest niemożliwe. Ja chłopa normalnie chciałem odrzucić, żeby nam wyra nie zniszczył, a ten normalnie stoi i nic, i nic tam. I ani nie drgnął. No co jest? Rozwal to. Dasz radę. Pomagam, bo widzę, że rip. A ty żółciutki kolego, nara też dla ciebie. Robić God Bridge'a, moi widzowie, robimy. Kleją mi się łapy. Ojej, chłop ma rip. Uciekaj, uciekaj, ja cię chronię. Uciekaj. Kurde, ja też muszę spierdylać. Nie, nie wejdziesz tu. Uciekam. No, no i chłop ma dupę. No, te, tego chłopa właśnie mi chodzi. On miał takiego przeciw... Co oni tam odwalają? Co tam się dzieje? A ja mam pytanie, koledzy, co... Co ty robisz? Co ty robisz? Powiedz mi, kolego, co ty...
Co ty, kolego, robisz? No nie wiem, oni nie potrafią w to grać. I te teksturpaki też są jakieś polagowane, bo na przykład mojego Frogzake teksturpak nie mogę włączyć. Nie no, teksturpaki mam polagowane. Co mogę włączyć? X-raya. Nawet Elomordo nie mogę włączyć. Muszę jeszcze raz teksturpaki przejść. No, Elomordo nawet nie mogę włączyć. Co jest? Nie no, dobra. Gram na Assassinku. Ja mam jakieś te teksturpaki pobagowane. W ogóle muszę sobie jeden teksturpak mój zmienić. Bo tu chyba jeszcze w pamięci zostały te teksturpaki, ale widzę, że one nie działają. Są po prostu jakieś polagowane. Co ten gość robi? Jakaś ognista kula. jeden, dwa, trzy. Pozdrawiam. Niedziela. Dzień dwunasty, jedenasty, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co ty chcesz? Masz. Rzuciłem mu złoto, bo nie wiem, co chciał. Chyba wyrobudowuje. Dobra, zostawię dla niego wyro, a ja pójdę na diamenty. Gramy sobie czwóreczki jak coś. No kurczę blaszka. Spadłem. No, spadłem, spadłem, spadłem. No sorry, no spadłem. Bąbelki są dla nas jak światłość. Pójdę na szabelki zgniatają w kość. Kolejny leci. Aha. Nie macie. <laughs> Kolega spadł. Nie no, ja mam na serio jakieś nie... Coś jest ze mną nie tak. Coś czuję, że albo moja forma jest zerowa, albo nie potrafię w to grać. I tak by też mogło być. Bąbelki są dla nas jak młodość. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę na boku mego.
Say what?
Sorry za ten mój śpiew, nie? No ale no tak już musi być. Będzie dobrze. Ale żyję jeszcze. Nie mam co robić. Pobiłbym się z kimś na środku. Adrenalina. Wszyscy siedzą w bazach, nic się nie dzieje. Nudne te Bedwarsy. No, trochę. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę. Teksturpaki mam pobagowane.
Co jest? Diamondy. No stara, sam nie mam swoich itemów, a ty mnie jeszcze prosisz o item. O git. Dobra, mam trochę dużo wełny. pięćdziesiąt osiem powinno mi wystarczyć. Tak mi się wydaje. To znaczy, tak mi się tylko wydaje. Ja sko- A, aha! Czyli tak. Nie idź do niego. Oho. Um. Przechytrzył mnie. Jezus Maria. Mnie już T- ja, jak usłyszę T N T. <laughs> Masakra. Macie handkamika na myszeczkę. Myślę, że jest bardzo odklejony. Jest od rzeczywistości, no żartuję. Jest on sto procent z rzeczywistości. Nie jest jakiś doklejony z ity. A! Nie, no czemu nie ma... A gdzie jest ten drugi niebieski? Zamiast mnie ratować, on jest na diamentach i czeka na nie. Czeka na błogosławieństwo. No nie czaję tego. Jak tak można? No nie czaję tego po prostu. No, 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 nie, nie czaję, no. Double click. <laughs> Mogę być double clickiem, ale to są za duże fory. No, trzeba być butterflyem. Butterfly najlepszy. Butterfly najlepszy do klepy ogólnie. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę. Sorry za moją dzisiejszą... Sorry za moją dzisiejszą odkleję. Sorry za moją dzisiejszą odkleję, bo mam trochę, ale no sorry. Weekendzik to mnie niesie. To znaczy... To, to znaczy co? Nie no, żartuję oczywiście. Dobra. Co ta wiadomość ma oznaczać? Aha. Okej. Papież. Papież. X D. What the hell? Ci, ci ludzie są jacyś powaleni. Jakby papież był dobrym człowiekiem. On nie jest dobrym człowiekiem, to znaczy co? Nie no. Nie rozgadujmy się o polityce na odcinku z Bedwars, okej? Bo to na moim kanale nigdy o polityce z wami jeszcze nie gadałem. Może, możliwe, że to, że to się zmieni na live'ie, który za niedługo chcę poprowadzić. To znaczy zrobić i sobie z wami na czacie pogadać albo ogólnie.
Może jakieś pieniążki zarobimy, nie no żarty. Co? <laughs> Um, Okej. Ej, to było dobre. No, zabił ich. Znaczy, oni zabili naszego. A! Nie mogłem bloków postawić. A ja go tak na mózg porobię. Chyba jednak nie. Sorry za moje dzisiejsze wstawki, no ale już tak musi być, no. Będzie dobrze. Dobrze, gramy dalej. A i taka odpowiedź, że właśnie niebieski zabija zielonego, którego ja zabiłem i dostałem dużo z niego itemów. Te mi się bardzo do życia przydadzą. Jeszcze na tej arenie Bedwars. Zbieramy na secika oczywiście. A to tamci. Co tu zieloni odwalają? Nie wiem. Spoko, auto jumpa sobie już wyłączyłem. Ten gościu widzę bardzo full tryhard. Tylko ja tak czy siak nadal myszką nie umiem operować. Aha, bo oni już nie mają. Dawaj na nich. Chodź, chodź, ho, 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 Bartosz. Ci, kurw. Olech, uuu, strefa. Yes, sir. O. No i żelaksecik, proszę państwa. Dobrze. Eee, jeszcze arena. Jeszcze nie zginąłem na tej arenie, to znaczy zdedałem. Ale jeszcze żyję. <laughs> I chyba to wykrakałem. Mi się wydaje, że tak. Bąbelki zostawiam wolę dziś. A jakby ktoś pytał, to mam feder klienta, tak ogólnie. I mi się wydaje, że dosyć git się gra, że nie ma za bardzo jakichś tam lagów, nie? W filmach. To znaczy w sumie sami możecie to ocenić, bo ja nie mam lagów. Na podglądzie z tego co widzę nawet jest płynniej niż u mnie w rzeczywistości. Na monitorze, ekranie, to znaczy jak zwał, tak zwał. Nie komputerze. Zostało nam jeszcze troszkę minut filmu, więc możemy sobie coś tam jeszcze na tych Bedwarsach popaplać. Nie ma emeraldków jeszcze na razie. Respiam się. Aha. Chciałem sobie przyspieszyć trasę, se zwolniłem. Idziemy do czer... Oho! Uuu, uuu. Sorry, że się drze, drę do mikrofonu jak debil. O, ja emeraldzik. Pięknie. No i mnie chyba nie goni. Oczywiście, że nie. Byk, byk.
I kolejny emeraldzik, proszę państwa. Dobra, idziemy do naszej bazy. A to nie jest nasza baza, beka. Trochę. Z nich. Z tego co pamiętam, to mam jednego emeralda w Ender Chestie, no i mamy Sharpnesska. Z tego co pamiętam, będę miał około cztery, bo chyba jednego mam w Ender Chestie, czy tego jeszcze nie wiem. No i gość... Tak, mamy cztery, czy jeszcze dwa i mamy Diamond Seta. Co mi się wydaje, że jest dosyć dobrą rzeczą, bo Diamond Setior się nam może bardzo przydać w takich sytuacjach, na przykład, w których po prostu w ogóle nie będę miał kontroli nad, nad rzeczywistością. To by się mogło przydać. Spokojnie patrzę na czas filmu. Hm. Nie! A już bym miał pięć. Ja cię kręcę. Musisz. Musiał, no musiał. Pan Petrolek. Pan Petrolek? Podłoga trzynaście. Pozdrawiam. Pa. Nie widać go na zbliżonym. A może shiftuje? O. No nie shift. Nara, kolego. Munda crazy. Nie mamy wyra. Ale w sumie nawet dobrze, bo końcówka filmu. Robimy Godbridge'a? Oczywiście, że nie. Kto pomyślał, że będziemy robić? Speed Bridge to wam mogę zrobić. To Speed Bridge umiem doskonale. Oj, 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 oj. Pół H P. Dobrze. Chyba zaraz będziemy kończyć ten film. O ile tu się nic jeszcze nie stanie. Uuu, to było fajne. Nie wiem, czemu ja się tak czymś... O! Strzelił mnie ten gówno. A, bo nie ma go. Cześć niebiescy. Nara koledzy. Wywalam. Dobra, trzymajcie się widzowie do następnych odcinków. No i siema. Cześć.